Siemaneczko, witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Baldursików. Miało być u Gortasza, niemniej jak próbowałam wyjść ze świątyni, to miałam niespodziankę małą, ponieważ Jaheira z Minsciem czekali na mnie, więc chcę wam pokazać, jak przebiega to spotkanie. Y, oczywiście, tak jak mówiłam, no, czytałam sobie i zdjęłam im ekwipunek, żeby go nie tracić, więc są w bieliźnie. <laughs> A ja mam tylko Mintharę, tak?
Drop that stone!
Rzuć ten kamień.
You will want your hands free for what comes next.
Za chwilę będą ci potrzebne obie ręce. Hm. Jaheiro, co ty robisz? Gratuluję ci, rzecz jasna.
Congratulating you, of course. You have won Bhaal's bloody blessing.
Bhaal obdarzył cię krwawym błogosławieństwem. Teraz myślisz, że wyruszysz w świat i wytniesz w nim swoje imię.
Now you think you will step out into the world and carve your name upon it. Minsc and I, we know better.
Ale Minsc i ja wiemy, co się stanie. Byliśmy tu przed stuleciem i patrzyliśmy na tę samą ceremonię.
We stood here a century ago and watched this same ceremony unfold.
Stoimy tu znowu, by pokazać ci, jak to się skończy.
We stand here again to show you how it ends. With your bones rotting beneath your father's hall.
Twoje kości zgniją w ziemi pod domem twojego ojca. Nikt nie zapamięta twojego imienia.
Your name remembered by none.
<laughs> Naprawdę sądzisz, że zdołasz mnie zabić? Mnie, królową pogromczynię? Niech będzie, nie?
We have slain queens and gods, and one time a giant.
Zabijaliśmy już królowę. I bogów. A teraz, a raz nawet giganta. Ale nigdy dotąd nie musieliśmy zabić przyjaciółki.
But never before a friend.
Goodbye, Bhaal spawn.
Żegnaj, pomiocie Bhaala. Harfiarze, do broni.
Harpers, to arms!
Obronimy to miasto.
Let's defend this city as we always have.
Tak jak zawsze to robiliśmy.
Boo and Minsc promised to make it swift.
Boo i Minsc obiecują, że zginiesz szybko, nasienie zła.
Evil.
Tam troszkę za szybko mi ten napis zniknął, ale przetłumaczyłam z tego, co dokończyłam mówić po prostu. No jest nas dwójka, ale o, widzicie, mamy sprzymierzeńców. Znaczy, no, nie taka dwójka, bo tutaj mam jeszcze swoją małą armię. To są wszystko harfiarze, okej. Ale oni jeszcze się nie zaznaczyli nam tu. Nie, są. Dobrze.
You've made a grave mistake.
Hm. No, no, coraz więcej wrogów, tak? <laughs> Okej.
Nie no, nie powinno być źle, tak? To jest tryb zrównoważony, więc się zastanawiam teraz. Nie dolecę aż tam. Mhm.
We should have minions for such tasks.
Auć, nie? Za mało punktów ruchu, naprawdę. No dobra. Ach, oni sami, no tak, zapomniałam. To już jest za daleko. A ja nie chcę, żeby się spalił, nie? Hm. Troszkę to będzie trwało, nie? Jak ich tak dużo jest. Jeszcze jak moje gule też automatycznie sobie atakują. Ja nie pamiętam, żeby jak sama Jaheira tutaj ze mną była, żeby czekali na nas harfiarze. Wydaje mi się, że nie. Gdzie jestem? To...
Nie chcę wszystkich tam koło jednej postaci, bo no żeby nie byli skupieni w jednym miejscu, tak? O to mi chodzi. Hmm. A czyli został jej paladyn, tak? Czyli te, te statystyki wszystkie, które my dawaliśmy. Już mogę? Tak? Harfiarz, Driada znowu. Jaheira. No Minsca byśmy mogli spróbować. Tylko nie mamy już takich fajnych zaklęć wysokiego poziomu. Ale zawsze możemy się przemienić, tak? Uciszenie. No nic, no chyba będzie musiał zginąć za to, nie? Tylko czterdzieści pięć? Wymuszona emerytura, okej. Fajnie. Najpierw ten.
Oj! Długo ta chmura mgły <laughs> się utrzymała, nie? Jak se sam przerwał koncentrację. Paraliż. Super. Oj, biedny Minsc. Ale ja spróbuję odlecieć, żeby przejście tu zrobić im, nie? No i co, nie uderzą? Hm. No szybciutko to prze... przewincie. No swoich przewrócę też, nie? Zbyt daleko. Ach, tam. Dotarcie do celu niemożliwe. Hmm. Gul zasłania. No nic, trudno. To idziemy. <laughs> Jeszcze mu jeden zostało. Jakich bohaterów miasta zabijać, nie? Jaheira i Minsca.
Zgiń w końcu. Mhm.
What next?
Który to jest? Ten? Hm. O, paraliż jest fajny. Teraz przynajmniej sto procent, nie? Żegnaj, Minsc. A, będzie można z nim porozmawiać. No, który to jest? Naprawdę taki zasięg to ma? A mogę podejść po prostu. Nie chcę tym. To tarcie niemożliwe. Za duży jest ten stworek, nie? Mhm. No. Tak miało być od początku.
Wow, co to było? No dobrze, no to skoro możemy sobie z nimi porozmawiać, przypuszczam, że nie będą chcieli ze mną w normalnej formie rozmawiać, ale zobaczymy. Czasami to nie ma znaczenia.
The corpse seems willing to speak.
A, nie swojej zabójczyni. Dobrze, to się zmienimy. Gdzie my mamy ten... O. Obojętnie co, nie? Akurat dla mnie to tam nie ma znaczenia.
The corpse regards you lifelessly.
Dlaczego zmusiłeś mnie do zabicia cię? Wierzyłem w ciebie. Myliłem się. Skąd twoi harfiarze wiedzieli, gdzie urządzić zasadzkę? Jaheira mądrzejsza od ciebie. Mądrzejsza od Minsca. Co się teraz stanie z Bo? Boo. Właśnie, co z Boo? Gdzie jest Boo? <laughs> Nie? Może w obozie czeka na nas. A z Jaheirą możemy porozmawiać? Chyba nie.
The corpse does not respond.
A, tu już zaglądam. Nawet nie mają porządnego ekwipunku. Znaczy, ci to wiadomo, bo im zabrałam, <laughs> ale, ale harfiarze. I skąd się jeszcze wzięło ich aż tylu, nie? Przecież doppelgangery ich wybiły. Dobrze, tu już nie mamy kombatu, możemy iść spokojnie do obozu. Zobaczymy w ogóle na reakcję pozostałych. Mój obóz ogólnie wygląda świetnie, nie? <laughs> Troszkę trupków już tu narobiliśmy. Znaczy guli.
I have a lot on my
You accepted Bhaal after everything we've been through.
Przyjęłaś Bhaala po tym wszystkim, co przeszliśmy? Mogę mieć tylko nadzieję, że to część jakiegoś sprytnego planu, o którym nie wiem.
I can only hope this is part of some clever scheme I'm not privy.
W innym razie mogłaś równie dobrze zostać z Absolutem.
Otherwise, you might as well have stayed with the Absolute.
Bhaal wybrał mnie, bym w jego imieniu podbiła całe istnienie. Rozsądnie byłoby złożyć mi pokłon.
I never claimed to be wise.
<laughs> Niestety nigdy nie twierdziłam, że jestem roztropna.
I think you may find you may have an additional healthy competition for would-be tyrants.
Myślę, że odkryjesz, że masz silną konkurencję w kategorii niedoszłych tyranów.
Lady Shar is patient.
Ale pani Shar jest cierpliwa. Poczeka, aż rozszarpiecie się do reszty na strzępy.
Wait until the rest of you each other apart.
Dobrze. A nie, no dołącz do mnie, <laughs> bo...
May the darkness protect you. All right, some company wouldn't hurt on the...
Minthara, co na to?
Cannot allow Gale to...
A Minthara się zawiesiła, że Gale wysadza nas w drugim akcie. Chociaż zbliżamy się już do końcówki trzeciego.
It is not in a Githyanki's nature to say thank you.
Githyanki nie mają w zwyczaju mówić dziękuję.
Our language doesn't even have a
W naszym języku nie ma nawet takiego wyrażenia. Najbliższym znanym mi odpowiednikiem jest:
Khan Shar is the closest equivalent I know. May your enemies know agony.
oby twoi wrogowie zginęli w męczarniach.
But after releasing me from Orin's grip, there is only one proper response.
Jednak po tym, jak uwolniłaś mnie z rąk Orin, mogę powiedzieć tylko jedno.
Thank you.
Dziękuję.
Sincerely.
Z całego serca. Bardzo proszę.
Hmm.
A, hmm, cóż, <laughs> dobrze, ruszajmy dalej.
Well, carry on.
It seems the father issue's only just beginning.
Coś mi mówi, że problemy z ojcem to zaledwie początek, co?
The choice is made.
Dokonałaś wyboru.
You'll never stop killing.
Nigdy nie przestaniesz zabijać. Wiem, że widziałeś, jak mówię Bhaalowi, że podporządkuję sobie świat. Powiedziałam to tylko pod presją. No zobaczymy, nie?
Tut tut.
Ej, ej. Ile my się znamy, co?
We're aren't we? Bhaal's army will be an unsurpassable weapon.
Armia Bhaala będzie niezrównanym posagiem. Nie mogę się doczekać, aż ją obejmiesz w posiadanie.
I cannot wait for you to claim it. Darling.
Szukałam bo, bu, bo, bu. Bo tam go nie było. No nic, no trudno. Dobrze, no to teraz już naprawdę kolejny filmik będzie z siedziby Gortasza. Tak więc do usłyszenia w kolejnym filmiku i dzięki bardzo za uwagę.